Dzień dobry Państwu. Na początku powiem, że jest to wielka dla mnie przyjemność i zaszczyt, że mogę pracować w klubie Chrobrym Głogów.
Szansa, gol będzie! Piłka w bramce, tak jest, Sitek. A więc ci zawodnicy, o których mówiliśmy, że mają rozmontować defensywę Chrobrego.
Panie trenerze.
Dziękuję.
Tych piłek własnej połowy. Uwaga, bo jest wyrównanie! Lewandowski trafia do siatki i kto wie, czy to nie jest trafienie, które da utrzymanie Chrobremu Głogów.
Prawa strona boiska, tam chwilę czeka i Betordi, dośrodkowanie w pole karne, jest strzał, jest gol! 3-0!
Ten moment na trzecim miejscu w tabeli Betclic pierwszej ligi. Świetna praca trenera Łukasza Becelli.
To jest wyróżnienie całego zespołu, któremu przewodniczę. Myślę, że to jest nagroda dla zawodników i nagroda dla całego mojego wspaniałego sztabu. Ja jestem osobą, którą im przewodniczę i staram się, żebyśmy, można powiedzieć, rozwijali się nie tylko na boisku, ale też poza boiskiem, żeby być też dobrymi ludźmi. I myślę, że to jest takie wyróżnienie tego miesiąca, w którym zagraliśmy naprawdę dobre mecze. Byliśmy z zespołem, który nie przegrał żadnego meczu i z tego się bardzo cieszymy. Myślę, że to trzeba powiedzieć na dwa różne okresy. Pierwszy to jest walka o utrzymanie, o byt, o to, żeby funkcjonował dobrze klub, funkcjonowali dobrze zawodnicy, żeby mogli dalej utrzymywać rodziny. To była tak zwana okres odpowiedzialności za zespół, za klub i uważam, że to był najtrudniejszy moment. Natomiast jesteśmy zespołem, jestem trenerem, który dąży do doskonałości, cały czas chcemy się rozwijać, nie tylko w materii czysto, można powiedzieć, w jakiejś jednej fazie gry, tylko we wszystkich fazach gry i chcemy w tej materii próbować się być lepszym zespołem i lepszymi zawodnikami.